To już powiedział Paweł Adamczak pół roku temu, on woli skończyć grać niż grać i takich dwóch panów w innych koszulkach, żeby przegwizdywali mecze, bo to szkoda naszego zdrowia. Skoro sędzia, zresztą sam byłeś świadkiem, mówi ci, gdybyście tyle nie gadali, to byście wygrali mecz, no to o czym świadczy. Nas ostrzega o tym, że wchodzimy głową i za chwilę gwiźdnie faul w ataku, ich zawodnik wchodzi głową, dostajemy 2 minuty. To jest to, co Marcin Lijewski powtarza, dopóki nie będzie szkoleń dla sędziów i nie będzie jakichś kar za takie sędziowanie, to niestety ten poziom sędziowania będzie stał na takim poziomie, że zespoły, które chcą walczyć, grają za darmo, dają z siebie wszystko, jeżdżą po 100-200 km na mecze w swoim wolnym czasie, będą się zniechęcać przez to, że właśnie dwóch takich panów bierze gwizdki i sędziuje mecz, który tak naprawdę powinniśmy wygrać.
No właśnie, mocne słowa, ale tak naprawdę prawdziwe, bo no trudno dzisiaj było też walczyć. Odjechał wam trochę rywal, gdzieś tam gonitwa cały czas. Czego wam zabrakło, już abstrahując od tych wszystkich kontrowersji?
No to, że co mecz nie mamy kilku ludzi, co niektórzy pokończyli właśnie przez takie sędziowanie i brak chęci do dalszej gry, bo skoro się starasz, a się nie udaje. No walczyliśmy, no co możemy powiedzieć, walczyliśmy, jeszcze raz walczyliśmy, no ale po prostu mówię, tam my dostajemy bęcki, nie ma karnego, tu zawodnik wpada głową w naszego, dostajemy karę, no to się nie da wygrać. No.